Cześć, witam Was moi kochani. Zapowiedź krótka jutrzejszej audycji. Z tego miejsca chciałem Was zaprosić na, no, myślę, że troszeczkę dłuższy będzie to filmik. Wasze pytania, Wasze komentarze i odpowiedzi. Troszkę sobie ich omówimy. Poczytamy wspólnie, odniosę się do pewnych rzeczy. Także zapraszam z tego miejsca jutro, czyli sobota. Ja myślę, że gdzieś po 15, 17 ukaże się już filmik. Także pozdrawiam, miłego weekendu i do zobaczenia jutro. Jeszcze zbliżenie na moją lilię tygrysią. Właśnie zakwitła. Pachnie nieziemsko. I jeszcze moja jedna lilia. Lilia złota. Też pachnie troszeczkę inaczej, ale też jest niesamowicie. Tutaj ma potężną łodygę, ma ponad 1,5 metra wysokości i jeszcze jest w fazie, że tak powiem, głównego otwarcia. Oczywiście w nocy się bardziej otwierają, w dzień przy pełnym słońcu te kwiatuszki się zamykają. Także jeszcze raz zapraszam na jutro. Trzymajcie się. Cześć. Do spotkania.